Serdecznie.
Witamy serdecznie, z tej strony Ania z Delikatesów Organic, a to mój synek Olaf. I dzisiaj chcielibyśmy Wam pokazać pączki, które będą w naszych sklepach na tłusty czwartek. Tak, Olafku? Olafek otworzy tu opakowanie. Ja bym chciała, żebyście patrzyli, jakie pyszne pączki z cukierni uznanej przez Fakt na trzecim miejscu najlepszych pączków w Warszawie mamy dla Was w tym roku przygotowane. Zobacz, Olafku. I co myślisz o tych pączkach? Jak wyglądają?
Dobrze.
Dobrze, a apetycznie? Tak? Pokażemy? Weźmiesz jeden do rączki? Okej, ja wezmę drugi. Są to pączki z cukierni Wiśniewski, ręcznie robione, są po prostu tak pyszne i aromatyczne, że aż się ma ochotę je jeść. Jak widzicie, <laughs> Olaf się już nie może powstrzymać i gryzie wam tego pączka. Bazują na bardzo dobrych składnikach, na najlepszej jakości, a w środku możecie zobaczyć pyszny dżem. Także tutaj każdy jest inny, nadziewany ręcznie. Otworzę dla Was drugiego pysznego pączka. Są smaczne. Tak to wygląda. Kochanie, czy pączki są smaczne? A dałbyś mi gryza? Dasz mi gryza? A mogę sobie wziąć swojego, tak? <laughs> Także spróbujemy. Miam, miam. Także w tym roku mamy dla Was niespodziankę. Cukiernia Wiśniewski zawita do naszych delikatesów w tłusty czwartek. Bardzo serdecznie Was zapraszamy do składania zamówień na pączki, gdzie będą dostępne zeszyty w naszych delikatesach. Chciałabym jeszcze Wam z bliska pokazać, jak będą wyglądały te pączki. Takie pyszności i smaczne rzeczy w tym roku tylko dla Was. Zapraszamy Was serdecznie. Najlepsza jakość, najlepsze składniki z Cukierni Wiśniewski w Delikatesach Organic. Dziękuję.